Kuba, co robisz? Jeścisz, no pokaż. Montujemy rury. Rury od Siby. I odwieczne pytanie, czy wolno ciąć rurę gumówką? Wolno czy nie wolno? Jak myślicie? Napiszcie w komentarzu. Ja zaraz pokażę, co dalej. Tutaj mamy redukcję z systemu rury okrągłej 80, tytan cynk, które mamy tam schowane do góry, na rurę kwadratową. Idealnie pasuje. Przyłóż to, Maj. Param. Jest? Pasi? Będzie szczelne? Wiesz, jak to mówią, nie? Do góry nie poleci. Silikonu, ja ci dam silikon. I będzie pięknie. To oczywiście, że kiedy wolno ciąć, zawsze wolno ciąć gumówką, pod warunkiem, że później zamkniemy. Więc ja sobie teraz ładnie utnę, bo musiałbym, żeby to wyciąć nożycami, musiałbym zrobić dziurę i ciąć prawe, lewe. Dużo towaru byśmy stracili, a tak to lecimy. I oczywiście jak już gumówką ucięliśmy, to żeby później nie było, że Wojciechowski mówi, że można. Tutaj mamy cały towar przegrzany. Tu jest farba przegrzana, ocynk jest przegrzany, wszystko. Więc to teraz na około 2-3 mm trzeba ładnie tutaj obciąć dookoła. Wtedy dokładnie farbą i cynkiem zamykamy krawędź blachy i nie będzie nam rdzewiała. Więc tak jak mówiłem, wolno ciąć gumówką, ale z głową i trzeba później oczywiście po tym poprawić nożycami. Tadam. Voila. I teraz zapinamy naszą obejmę. Kiedyś nie lubiłem tych obejm, ale teraz coraz bardziej się do nich przekonałem. Rzeczy proste są z natury genialne. Nic nam się nie wysuwa, nie przesuwa, łatwo można do góry. Wystarczy, że ściskamy. Oni też udoskonalili ostatnio trochę te obejmy, bo one teraz są tutaj do góry, tylko trzymają i się zwężają ku dołowi. Kiedyś były na odwrót, więc teraz jest łatwiej to wszystko tutaj sobie dopiąć. Zasuwamy i się trzyma. Rynna się nie przesuwa. Proszę, ładnie, czysto, schludnie. Jeszcze dorabiam przeważnie, jak mi coś zostanie z rury kwadratowej, to takie kolanka tymczasowe. Wygląda to trochę jak 5 Minutes Craft. I można założyć, to wtedy bezpośrednio nie żyga pod elewację. Ale jak już tak sobie wyciąłem, zaszykowałem, to mi się ładnie tutaj składa. Jak czekolada. I jeden farmerek, mój ulubiony. O, i proszę, kolanko tymczasowe jest. I dajemy je tu. Proszę, 5 Minutes Crafts byłoby ze mnie dumne.
So you fucking crazy.
Tam mieliście rynnę w wykonaniu jeszcze z błazerią, przed tynkowaniem, a tu jest już opcja na innej inwestycji. U Kubusia w sumie mogę się pochwalić, gdzie jest już to wykończone. Jeszcze tylko rury założymy i będzie na gotowo. Tak to wygląda, jak jest wytynkowane.